Cześć, z tej strony B123. Jakiś czas temu niestety karierę zakończył jeden z moich ulubionych napastników, Sergio Aguero, Argentyńczyk znany też jako Kun Aguero. A w momencie tam, gdy było to jego pożegnanie, to zakończenie kariery, no miałem dość napięty grafik, tak mówiąc w skrócie, no nie miałem czasu, nie miałem kiedy nagrać mu takiego filmu pożegnalnego z podziękowaniami za całą jego karierę i stwierdziłem, że zrobię taki motyw, że po prostu mu podziękuję w fajnej grze na telefonie, czyli Dream League Soccer, gdzie jest on kluczową postacią w moim zespole. I zagramy mecz sobie, w którym Sergio Aguero będzie kapitanem. Dam go w mojej formacji na skrzydło, będzie mi tu pasował tutaj, jak widać, moja drużyna dostała kilka wzmocnień. Varane się pojawił, Rafael Varane, Ilkay Gündogan zwiększył swojego overalla, tak samo jak Leo Messi. W moim zespole pojawił się także Erling Braut Haaland z Borussii Dortmund, który jest niestety teraz kontuzjowany, tak samo jak Insigne i Fernandez, także sporo osłabienia przed meczem. Mecz, który zagramy, to mecz przeciwko Manchesterowi United. Tutaj jeszcze jakieś zmiany. Kurczę, nie mamy co wprowadzić zbytnio. Zrobimy w ten sposób. Dobra, i to musi nam wystarczyć. No i co mamy? Skład Manchester United na szpicy Cristiano Ronaldo, później Marcus Rashford, Hirving Lozano, Jadon Sancho, Paul Pogba, Scott McTominay, obrona Luke Shaw, Harry Maguire, John Stones, Wan Bissaka, no i na bramce De Gea. Moja drużyna, bramka Ter Stegen, obrona Varane, Kalidou Koulibaly, po prostu na mnie już tego jego imienia nie będę przekręcał, Marquinhos, Gareth Bale, James Rodriguez, Ilkay Gündogan, Isco, Christian Pulisic, Romelu Lukaku, no i Sergio Aguero. Także jeszcze tutaj chyba rolę dam. Ojejku, czemu Bale jest kapitanem? Co to za jakaś profanacja? Kapitan. Jak to się ustawiało? O, dobra, <laughs> zapomniałem. Dobra, i rzuty karne w razie czego też niech on wykonuje. No i fajnie nam się złożyło, bo zobaczcie, jestem na pierwszym miejscu w tabeli, United jest na trzecim. I także to też spotkanie będzie spotkaniem fajnie wieńczącym ten sezon. No i dobra, zaczynamy, tak? Też jak wygramy, no to zdobędziemy tytuł mistrza ligi, także kolejny tytuł powędruje w ręce Sergio Aguero. Ja po tym meczu pokażę wam jego statystyki, bo są naprawdę dość imponujące. I jest drugim moim najlepszym strzelcem, a także najlepszym asystentem w moim klubie. Jeszcze sobie to przemieszczę, patrz, potężne moje statystyki, prawie 150 złotych medali, 3 srebrne i 4 złote, 4 brązowe. Także mocny gracz ze mnie.
No, mieliśmy drobnego laga, ale to tam na spokojnie. Oczywiście na filmach to granie mi nie idzie, tak jak poza filmami, choć teraz znowu zwiększyli trudność, poziom trudności tego bota, nie? Czasami to z takimi drużynami słabymi można się zdziwić, że dobrze zagrają, a czasami te drużyny lepsze wcale nie są takie lepsze. Christian Pulisic teraz, ale powstrzymany, no. To jeszcze nie koniec Pulisic. No, kurde. Nie zdążyłem podać do Romelu Lukaku. Szkoda. Jadon. Pulisic. McTominay. No właśnie też, tak jak mówiłem na tym odcinku, gdzie przedstawiałem tą najnowszą wersję gry 2022, no to tam mówiłem o tym, że też inaczej się gra, jak się musi też komentować. Tymczasem szansa Romelu Lukaku 1-0, pięknie. Brawo, brawo Romelu Lukaku. Asysta Christian Pulisic. No tak, to właśnie wracając do tego, co mówiłem, no to o wiele trudniej jest wykonywać kilka czynności na raz niż jedną, niż jak się tak skupię na tej grze, tak czasem nawet tryharduję. Oho, i będziemy mieli rzut karny. Mamy rzut karny. Pytanie, czy go zamienimy na gola Aguero? Kurde, broni niestety David De Gea, to jeszcze nie koniec Lukaku na Aguero. Cristiano Ronaldo teraz. Romelu. O, teraz Hirving Lozano. No mogło być 2-0 niestety. No tutaj też te ciężejsze rzuty karne strzela, bo w tym Dream League na przykład 19, no to praktycznie karny to był 100% gol, tak samo jak wolny blisko bramki. Tutaj natomiast z wolnymi mam problem z ich mechaniką. A jeżeli chodzi o karne, to mam bramkarz w ogóle ma jakby, nie wiem, z 70% szans więcej na obronę tego karnego. Także to też ciekawe tutaj utrudnienia do gry dali. Dobra, pierwsza połowa nam się kończy, zaraz może wyskoczyć reklama, także przerwę nagrywanie. No i właśnie miałem rację, bo reklama wyskoczyła, ale już lecimy z drugą połową. I teraz Gündogan, a troszeczkę za mocne to podanie. Rashford, ale no właśnie też to zawsze mnie najbardziej denerwowało we wszystkich Dream League'ach, że my lekko dotkniemy przeciwnika, o, od razu faul, on się tam słania, jakby tam, nie wiem, dostał kulą, a jak nasz zawodnik zostanie poturbowany, tam go skopią, jeszcze przejdą po nim 3 razy, to oczywiście faulu nie ma, nie? Lukaku, pięknie teraz! No, tak zwany skorpion, ten strzał taki, no w ten sposób, takie uderzenie naprawdę ładnie. Ładnie teraz Romelu Lukaku i trafia Belg po raz drugi w tym meczu.
No i dobra, przewaga dwóch goli, ale tutaj nie jest to wcale bezpieczna przewaga. Ona jest zdradliwa na tej wersji. Aguero, Aguero, może będzie gol w jednym z ostatnich meczy. Jest gol. Sergio Aguero, brawo. Dobra, przeprowadzimy sobie zmianę. Garetha Bale'a, który jest dość zmęczony, zmieni Sadio Mane, który swoją drogą ostatnio też prezentuje fajną formę w mojej grze tutaj. Luke Shaw teraz. No, nie najlepsze podanie. Powinien sobie poradzić Marquinhos, chociaż jakoś dziwnie został odepchnięty. Nie wiem w jaki sposób. Aguero. Do przodu, do Lukaku. Aj. No szkoda, że to nie wyszło. Pogubili się teraz moi gracze niestety coś. Dobrze teraz. Ojej, ojej, oj. To może być niebezpiecznie. Marcus Rashford teraz. Byleby nie sfaulować, byleby nie sfaulować, to sobie poradzimy. Dobra. Poradziliśmy sobie. Ilkay Gündogan. I Aguero. Dobra, musiałem sobie poprawić telefon, także na spokojnie. Oj, dobra, przejmujemy piłkę. No Lukaku, no co zrobił? Nie mam pojęcia. Sancho. James, no jakoś zamiast zaatakować przeciwnika, to oni uciekają przed nim. No nie na tym polega gra w piłkę nożną, taka ciekawostka. Dobra, Asensio za Isco. Choć ten Asensio wcale też nie ma za dużo energii. Gdzie trzeba tam kogoś dokupić prawdopodobnie. James. Pulisic. To jeszcze nie koniec. Przywilej korzyści. Mane. Rafael Varane. Lukaku, Lukaku. Piłka do No kurde, szkoda, że tego nie... Znaczy, no był blisko przejęcia, tak? Tutaj przeciwnikowi zawsze bot na farcie wszystko robi, tak samo jak w grach strategicznych bot ma nagle dużą armię zawsze. Czy ma więcej zasobów, no tak, bot musi mieć ułatwienia, no bo wiadomo, że jest gorszy od gracza. Ale czasami są one dość głupie. No i Aguero wznosi puchar, także piękny widok. A zawodnikiem meczu zasłużenie Romelu Lukaku. No więc tak, albo po tym meczu sprzedam Sergio Aguero, który no, zakończył karierę, już nie gra w piłkę niestety. Albo jeszcze go potrzymam do końca sezonu, zważając na moją sytuację na ławce rezerwowych, że... Chociaż no mam tyle w sumie funduszy, że mogę kupić spokojnie kogoś. Poluję teraz na Mohameda Salaha, albo jeszcze tam jeden zawodnik mnie interesował, ale to zobaczę, to tam kiedyś może jeszcze nagram jakiś odcinek z tego Dream League'a, ale to kiedy indziej. A tymczasem co? No, chciałbym Wam podziękować za uwagę, za obejrzenie tego odcinka. Możecie w sumie napisać w komentarzu dzięki Aguero albo thank you Aguero, coś takiego, jak chcecie, hashtag taki. No i co? Także to były B123, trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!